Pamiętajcie, żeby zostawić lajka i suba. Kto nie ma suba, to nie kocha mamy i kto nie daje lajka, to nie kocha taty.
Gruby temat.
Halo, Boxdel.
Siema Sergiusz, dzwoniłeś do mnie?
Bo jestem twoim psem, stary.
A, słyszałem o tym.
<laughs>
Słyszałem o tym.
Nie, bo wi- widziałem, że tam mówiliście o mnie.
Mm?
A ostatnio w sumie jak mówiliście o mnie, to ty do mnie dzwoniłeś, a ja nie widziałem. To mówię, to dzisiaj ja zadzwonię.
Okej. Nie, tam ten, tam taki... Y, oglądałem odnośnie Kasjusza, jak się wypowiadał o tobie i widziałem też komentarze.
Stary, cały Prime mnie atakuje.
User entered your channel.
No widziałem, że stary masz y, trzech przeciwników w tym momencie.
Mam trzech przeciwników.
Kamerzysta, Kamerzysta, Kasjo i Sentino. Wszyscy z Prime'a.
No, i wszyscy Yellow Papers, nie? <laughs> No nie, no jest, jest, jest jak jest. No.
Ja pierdolę, no ale nie, no to w ogóle nie wiem, jak, jaką ty będziesz stosował strategię na tego kamerzystę na przykład. Ja to nie mam zamiaru odpowiadać mu, nie?
Znaczy nie, bo wiesz, bo on najpierw zaprosił mnie na walkę do Fejmu, to powiedziałem, to napisz tam, nie wiem, do Goli czy do kogoś, a dzisiaj powiedział, że no ale mnie tam nie chcą, to dokończ swój kontrakt i damy ci prawdziwe pieniądze w innej federacji. No nie, kurwa, odklejony, odklejony. A on ma chyba ten, on ma chyba teraz tą galę jakąś swoją i chyba promocji brakuje.
Odklejony. Ta, ta, ta. On teraz będzie się za takie, takie triczki robił.
A kiedy to gówno jest? Czy nawet nie wiesz?
Nawet nie wiem.
No ja też nawet nie wiem. Trzeba by było zapytać kogoś z tych dwóch tysięcy osób, co oglądali konferencję.
Nawet, nawet.
<laughs> Nie no, daj spokój, masakra.
<laughs> Nie, nie ma, nie ma co.
Nie ma co.
Ja idę, ja idę w kimę, wiesz, Sergiusz, bo jestem już kurwa tak zmielony, zmęczył mnie, te wyniki mnie zmęczyły, nie?
Dobra. O, no dobra.
Dzisiaj na konkursowe. Trzymaj się, Nitro.
Dobra, trzymaj się, Neri. No. No to tyle.